S T S Zakłady Bukmacherskie sponsorem głównym Jagiellonii Białystok.
Partnerem relacji jest Polska Grupa Sklepów Spożywczych Horten.
Trener Wojciech Kobeszko, jesteśmy po meczu Jagiellonia dwa Białystok Polonia Warszawa. Porażka jeden do pięciu, czyli porażka sporych rozmiarów, a zaczęło się to wszystko dobrze dla nas, bowiem od objęcia prowadzenia.
No zgadza się, wysoka porażka. Wygrywaliśmy jeden zero. Uważam, że pierwszą połowę graliśmy naprawdę bardzo dobrze, ale jeżeli ktoś obejrzy ten mecz albo ktoś, kto był na meczu, to widział, jakie my bramki traciliśmy w tym spotkaniu. Były to głównie błędy głupie przede wszystkim i indywidualne. E, uważam, że w przekroju pierwszej połowy to nie zasługiwaliśmy e, na to, żeby przegrywać. Uważam, że byliśmy zespołem lepszym, poszliśmy bardzo wysoko na przeciwnika, e, byliśmy blisko w wysokim pressingu cały czas i, i uważam, że przynosiło nam te efekty, bo, bo Polonia za dużo też z gry nie miała w pierwszej połowie i wygrywaliśmy jeden zero po, po stałym fragmencie gry. No a później przytrafił się nam głupi błąd w polu karnym, no, faul, rzut karny, sytuacja statyczna, no i na pewno jeżeli sędzia gwizdnął, to pewnie było, no ale to, to jest głupota ze strony zawodnika, faulowanie w takiej sytuacji. Z drugiej strony druga bramka, no przy otwarciu gry, wyprowadzaniu piłki, tracimy piłkę w bezsensowny sposób. Zachowanie naszego zawodnika było po prostu nieadekwatne do tej sytuacji i tracimy bramkę na dwa jeden. W przerwie próbowaliśmy zmienić zmianami. No, na pewno wysoka porażka, ale nie chcieliśmy bronić wyniku, tylko chcieliśmy złapać kontakt. Pewnie stąd ta wysoka porażka, bo, bo to, kto był na meczu, to widział, że próbowaliśmy, szukaliśmy od początku do końca spotkania swoich szans też z przodu. No w drugiej połowie na pewno już przy tym wyniku cztery pięć jeden, gdzie kolejne głupie bramki, no bo nie da się to inaczej określić, e, traciliśmy. E, no z kolei z przodu jednak e, zbyt mało sytuacji wykreowaliśmy, żeby nawiązać w drugiej połowie już równorzędną walkę z przeciwnikiem, no skoro się popełnia takie błędy.
Patrząc na kadrę na dzisiejsze spotkanie, nie chcę teraz nikogo nie wymienić, ale zauważyłem, że zawodników urodzonych później, wcześniej niż rok dwutysięczny było zaledwie kilku. Tam pamiętam Martin Kosztal, Bartek Wiktoruk, Bartek Dyszy, Konrad Wrzesiński i chyba tyle, jeżeli mnie pamięć nie myli. Może to ten brak doświadczenia wychodzi w niektórych sytuacjach i to, że zawodnicy, głównie kadra rezerw składa się z zawodników urodzonych w roku dwutysięcznym lub dużo później.
Nie uważam, że kadrę na ten mecz mieliśmy w miarę zbalansowaną. Na pewno pewne zmiany są wymuszane poprzez zejścia zawodników z pierwszego zespołu, no ale w sumie my po to jesteśmy. Trudno, żeby, jeżeli schodzi Samborski, to jest rocznik dwa tysiące cztery, Surzyn tak samo, młodszy zawodnik, gramy zawodnikami dwa tysiące trzy, dwa tysiące cztery, oni są zawodnikami szerokiej kadry pierwszego zespołu, no chcemy też na nich stawiać i ich rozwijać. No czasami właśnie płacimy niestety to za to wysoką cenę. Na pewno w pierwszej połowie nie mieliśmy doświadczonych zawodników z przodu.
bo biegał Surzyn i Samborski. Na pewno brakowało trochę tego doświadczenia, a tak jak w poprzednich spotkaniach, no ale z drugiej strony nie zwalałbym na pewno na to, tak jak wcześniej graliśmy głównie młodzieżowcami, tak w dzisiejszym spotkaniu no ten skład jednak był w miarę zbalansowany, jeżeli chodzi o wiek zawodników i nie chciałbym tutaj się usprawiedliwiać tym, że grali młodzi. No oni po to są, żeby też grać, więc jak najbardziej powinni grać i czasami też powinniśmy zebrać taką lekcję, jaką dzisiaj zebraliśmy. To była lekcja efektywności ze strony przeciwnika i wykorzystywania błędów indywidualnych z naszej popełnia, przez drużynę, która popełnia no, je. To w tym przypadku to byliśmy my i no, popełniliśmy dużo błędów, przeciwnik je wykorzystał i niech młodzi się uczą, że w drugą stronę powinno to działać tak samo.
Na meczu obecni byli póki co na razie na trybunach, między innymi widziałem Mikołaja Nawrockiego, był też Kuba Jarmołowicz. Jak wygląda sytuacja z tymi, którzy obecnie są kontuzjowani, kiedy będą mogli wrócić do gry i wesprzeć zespół w tych trzecioligowych zmaganiach?
No myślę, że jeszcze kilka dni w przyszłym tygodniu. Mam nadzieję, że już większość wróci do, do treningu. Myślę, że, że w przyszłym tygodniu wznowią treningi. Jeżeli nie uda się im wznowić, no to mimo wszystko dysponujemy dzisiaj w miarę sporym wyborem, więc na, naprawdę jeżeli chodzi o skład, narzekać i wybór nie mogę. Może czasami jesteśmy zobligowani do właśnie do grania takim czy innym zawodnikiem, ze względu na to, że to jest zawodnik z pierwszego zespołu i, e, i oni też muszą zdobywać to doświadczenie i ogranie w rozgrywkach trzecich ligowych, ale tak jak wcześniej rozmawialiśmy, to nie jest nic e, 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 trudnego dla nas, no bo po to jesteśmy, prawda? I, i z drugiej strony no nie, nie możemy się dziwić, z drugiej strony na pewno jest to jakaś trudność czasami, e, jeżeli chodzi o dokonywanie e, wyborów e, do zawodników do składu.
Partnerem relacji jest Polska Grupa Sklepów Spożywczych Horten.
S T S Zakłady Bukmacherskie sponsorem głównym Jagiellonii Białystok.